Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Moim i Państwa gościem jest pan Andrzej Sośnierz, lekarz, poseł Porozumienia Jarosława Gowina, były prezes NFZ-u, ojciec Dobromira Sośnierza oraz autor planu Sośnierza na jednoczesne uratowanie naszego zdrowia oraz gospodarki.
No przede wszystkim my nie znamy prawdziwego stanu rzeczy. My mamy komunikaty, a czasem tak ironizuję, że Ministerstwo Zdrowia specjalizuje się w mówieniu jest źle i będzie jeszcze gorzej. No takie Kasandry to my możemy sobie zafundować trochę tych Kasandr, ale to nic konstruktywnego. No i codziennie dowiadujemy się, że jest gorzej i jak jest gorzej, to naraz mówimy, będziemy odmrażać gospodarkę. A odmrażamy gospodarkę w formie udostępnienia lasów, parków i w tej chwili zdaje się boisk. No to ładne mi odmrażanie gospodarki. No jeśli to tak się nazywa, to możemy jeszcze wiele rzeczy tak odmrażać. Więc my nie znamy prawdziwego stanu rzeczy. Nie dlatego, że jest taki spisek, że ukrywamy to, tylko po prostu nie mamy narzędzi do jego tutaj rozpoznania. O co chodzi? Przeglądając, jak kraje się odnosiły do tej epidemii, jakie były tam wyniki, no to w jakiś sposób i przyjmując, że śmiertelność w tym schorzeniu będzie mniej więcej podobna w różnych krajach, to można sądzić, że śmiertelność, czyli ile osób umrze wśród tych, którzy zakazili się, wynosi około 1%. Tak, w tych krajach, które były intensywnie to podjęły, to taka mniej więcej jest liczba, prawdopodobnie będzie jeszcze niższa. Więc jeżeli przyjąć, że śmiertelność jest 1%, to jeśli mamy dzisiaj 500 zmarłych, to znaczy, że mamy 50 tysięcy zakażonych. I myślę, że to jest liczba niedoszacowana. Wykryliśmy 40 tysięcy, a reszta, no właśnie, co z resztą? Reszta 40 tysięcy chodzi wśród nas, część może sama wyzdrowiała i rozsiewa epidemię. I tak słabo wykrywając zakażonych, my coraz więcej w tłum puszczamy tych zakażonych, których nie monitorujemy. Więc w związku z tym na dzisiaj, czy mamy plateau, czy mamy wypłaszczenie, czy mamy wzrost, nie wiemy, bo my nieskutecznie wykrywamy zakażonych. I w związku z tym ja proponuję, no cały mój plan składa się z kilku elementów. Jeszcze taka dygresja, uważam, żeśmy nieźle przespali ten czas. Mamy gdzieś miesiąc opóźnienia, mogliśmy działać inaczej i właśnie w wielu działaniach jesteśmy znacznie opóźnieni. Ja o kwarantannach i izolacyjnych mówiłem już 5 tygodni temu, też się nie mogłem doprosić do otwarcia czyjegoś ucha. Teraz może, jeśli pan pozwoli, w skrócie, na czym mój plan polega. Przede wszystkim rozpoznać zakażonych. Początkowa faza defensywna polega na tym, że cały naród chroni się przed garstką zakażonych, no i 30 milionów Polaków przyjmuje na siebie restrykcje poważne, a wśród nich tam buszuje tych kilkunastu, kilkuset zakażonych. Taki był początek. Więc, no, ale inaczej nie można było. Tylko że odwróćmy sytuację. Wyłówmy tych wszystkich zakażonych i ich oddzielmy od społeczeństwa, a społeczeństwo niech funkcjonuje normalnie, wyłapując za każdym razem tego, który jest zakażony. Żeby tego dokonać, potrzebujemy przede wszystkim nauczyć się wyłapywać wszystkich zakażonych poprzez kontakty tej osoby, która przywiozła ten wirus, czy to jeden, czy dwa, czy trzech, jeden z Niemiec, drugi skądinąd. Zresztą dobre prowadzenie badań wirusologicznych też nam pokazuje, z którego kraju jest przywieziony i z którego miejsca jest przywieziony ten wirus. Islandczycy, mała populacja, ale doskonale to zrobili. Oni wiedzieli, że do nich przywieziony został wirus z Włoch i z Niemiec, bo to się poznaje, po genomie można to rozpoznać. Rozpoznali, że mają 40 różnych mutacji tego tam wirusa u siebie, czy nawet trochę więcej. I takie skrupulatne badania pozwalają bardzo dużo widzieć i kontrolować cały ten proces. Ale wróćmy do problemu, czyli tak, musimy nauczyć się wyławiać ze społeczeństwa wszystkich zakażonych, czyli zakażony i wszystkie jego kontakty, bo wirus się przenosi z człowieka na człowieka, on inaczej nie przejdzie na innego niż tylko z innego człowieka. I to jeszcze w tej fazie, kiedy ktoś jest aktywnie, wydziela te wirusy, czyli gdzieś piąty, szósty, siódmy dzień po zakażeniu. I to można uzyskać metodą koreańską, nie tylko tam na Tajwanie, to potem też stosowano, czyli używając telefonii komórkowej, dwa telefony blisko siebie, to znaczy kontakt. Oczywiście tutaj budzą się wolnościowcy, mówią, a inwigilacja społeczeństwa. Nie jest to tak do końca. Proszę zwrócić uwagę, że tak, rozmawiamy z zakażonym i mówimy mu, proszę pana, jest pan zakażony, czy pozwoli pan wszystkie swoje kontakty rozpoznać, bo pan nie wie, albo czasem nie pamięta wszystkich. Przypuszczam, że większość osób się zgodzi. My rozpoznajemy kontakty dwóch telefonów, ale nie osób. My jeszcze nie wiemy, my tutaj żadnego nawet osobowych danych nie mamy, bo nie wiemy, kto posługiwał się telefonem. To, że on należy do kogoś, to wcale jeszcze nie znaczy, że on go używał. Jest wiele osób, które używa cudze telefony albo nawet na kogoś zarejestrowany, na kogoś innego. My na początku nie rozpoznajemy osoby, tylko numer telefonu. Więc Następnie nawiązujemy kontakt z osobą, która ten numer telefonu używa, no i powiadamiamy go: proszę pana, miał pan pecha, 5 dni temu, jeden dzień temu miał pan kontakt z osobą zakażoną. I po nitce do kłębka uzgadniamy z tą osobą, czy jego dane będziemy używać. On może powiedzieć: nie, odczepcie się ode mnie, nie życzę sobie dalszych kontaktów. No i nie odpowiedział.
Znaczy, ja tu wytłumaczenie jakieś mam. O ile nie zgadzam się z obecną taktyką, uważam, że jest ona błędna, o tyle jestem w stanie zrozumieć, że na samym początku, kiedy jeszcze nie mieliśmy wielu danych, kiedy operowaliśmy na olbrzymim poziomie niepewności, to zawsze, gdy nie wiemy, co się dzieje, to lepiej zachować się ostrożniej niż nieostrożnie.
No tak, zgadzam
To jest tak, jak jedziemy samochodem i nagle tracimy widoczność, no to staramy się wyhamować, ponieważ nie wiemy, czy w coś przypadkiem zaraz uderzymy. W związku z czym rzeczywiście na samym początku jestem w stanie zrozumieć, że rząd trochę nadreagował, ale mamy teraz już koniec kwietnia. Są badania populacyjne, o których pan wspomniał. Mamy badanie z Santa Clara w Kalifornii, według którego liczba osób rzeczywiście zarażonych, która dysponuje teraz przeciwciałami, jest 30 razy wyższa od tych, które są wytestowane. Mamy coraz badania ostatnio z Nowego Jorku na próbce jakiejś, z których wyszło, że już prawie 20% mieszkańców Nowego Jorku przeszło przez koronawirusa, w związku z czym pojawia się tam już odporność grupowa. Mamy podobne wyniki z Lombardii, z Niemiec, z niektórych miasteczek tam na pograniczu, z okolicy Beneluxu, więc ja w tym momencie obawiam się takiej sytuacji, która mnie, nie ukrywam, trochę przeraża, że cały świat zachodni nabędzie tej odporności grupowej prędzej czy później, a my dopiero będziemy mieli to przed sobą, ponieważ zamroziliśmy się wszyscy, rzeczywiście skutecznie powstrzymaliśmy szybkie rozprzestrzenienie się koronawirusa, on się u nas rozprzestrzenia bardzo wolno i może się okazać, że bardzo dużo na tym stracimy, ponieważ koszty gospodarcze, jakie poniesiemy, będą u nas nieproporcjonalnie wyższe niż gdziekolwiek indziej.
się. Wcale nie rozprzestrzenia się, przepraszam, tak wolno. Jak wspomniałem, bardzo prawdopodobnym jest, że mamy w tej chwili 50 tysięcy i dziennie zachorowuje gdzieś 2000 osób. Tylko proszę zwrócić uwagę, wykrywalność w populacji, jeśli będziemy robić 10 tysięcy testów, to można by założyć statystycznie, że tam będzie 5% zakażonych. Jeśli codziennie będziemy robić 10 tysięcy testów, no to codziennie będziemy mieć 500 zakażonych i powiemy, mamy wypłaszczenie. Jeśli byśmy zrobili tyle testów, ile trzeba, nadążali za potrzebami, bo powinniśmy robić coraz więcej, to byśmy wtedy widzieli, czy jest wzrost, czy nie. My nie wiemy. To jest sztuczne wypłaszczenie wynikające z tego, że wykonujemy podobną liczbę testów dziennie i w tej podobnej liczbie testów dziennie statystycznie mniej więcej te kilka procent wykryć będzie, ale reszta będzie niewykryta, bo powinniśmy robić już w tej chwili dużo więcej testów i dlatego mój szacunek wynikający z ilości zmarłych, bo jeśli to jest 1% zakażonych, że śmiertelność wynosi 1%, no to wtedy mamy właśnie 50 tysięcy dzisiaj zakażonych. A my ciągle robimy te 10 tysięcy testów dziennie, prawda? I w związku z tym na to nie będzie narastało, ale coraz większa ta, po tym, że wzrasta nam śmiertelność, przepraszam, chyba mylę z terminem umieralność, nie, to śmiertelność, bo to w tej wybranej populacji. To jeśli wzrasta nam śmiertelność, ona wynosi w tej chwili prawie 5% i zmierzamy w kierunku tych krajów, które źle, słabo testowały, słabo wykrywały. W Niemczech wynosi 3, oni też się spóźnili, ale w Czechach tam 2,5, w Islandii chyba 1%. Zbliżają się do tej prawdziwej wartości. Więc jeśli tak przyjąć, to my mamy w tej chwili 50 tysięcy, ale my ciągle wykonujemy podobną ilość testów i ciągle poza naszą obserwacją pozostaje duża grupa, no i coraz większa grupa. Więc ja uważam, że my wcale nie mamy wypłaszczenia w tej chwili, tylko po prostu jej nie rejestrujemy, nie wykonując odpowiedniej ilości testów.
No właśnie, jest pan członkiem Porozumienia Jarosława Gowina, pana formacja ma, znaczy do pana formacji należy jedno ze stanowisk wicepremiera w Polsce. Czy rozumiem, że całe pana ugrupowanie przyjęło plan Sośnierza i stanęło za nim? W związku z tym pytanie jest następujące. Jaki krąg osób faktycznie podejmuje decyzje w zakresie walki z koronawirusem i jak to się dzieje, że plan, który jest zaproponowany przez jedną z partii koalicyjnych, nie ma żadnego przebicia i w ogóle nie jest, mamy wrażenie, analizowany albo rozważany przez osoby, które faktycznie podejmują decyzje?
Faktycznie plan ten nie jest rozważany przez aktualną ekipę, chociaż jak tak czasem słucham komunikatów rzecznika prasowego, to wydaje mi się, że uważnie słuchają, po czym odpowiadają rzecznika i modyfikują informacje, które się przekazuje w zależności od zarzutów, które ja tam postawię. No ale to już tam zostawmy. Natomiast rzeczywiście nie mamy kontaktu, stąd no ja nie wiem, jaki jest ośrodek decyzyjny w tej sprawie i żałuję, że tej dyskusji nikt nie ze mną, z aktualnie rządzących nie podejmuje, chociaż upowszechniłem to i do sfer rządowych, i do sfer politycznych. No, mała to satysfakcja. Wczoraj w Sejmie to opozycja tutaj jak gdyby zgodnie poparła, tylko to nie ma przełożenia na wykonanie, na egzekutywę, że ten plan został przyjęty. Notabene nikt inny lepszego, może innego nie przedstawił, więc mam swoistą satysfakcję. Z drugiej strony tych planów nie może być zbyt dużo, no bo one się same nasuwają. Doświadczeń światowych nie ma zbyt wiele, różnorodnych. Już niektóre widzimy, że te bierne działanie nie daje efektu, a skutecznie przytłumiono w kilku krajach te epidemie. Australia, właśnie Australii też się udało. No może mieli tą szczęśliwą sytuację, że są wyspą, więc to nie tak łatwo tam przekroczyć granicę, ale też wpuścili wirusa, ale też go przetłumili dokładnie tą samą metodą, którą ja proponuję, więc mimo że ja sam to opracowałem, to jak potem czytam inny, widzę, że myśli ludzkie idą tymi samymi torami i równolegle powstają bardzo podobne pomysły w różnych krajach. Mam satysfakcję, że nie jestem sam, chociaż szkoda, że nie w Polsce. Nie wiem, dlaczego z takim uporem godnym lepszej sprawy pomija się dyskusję nad moim programem, ale w końcu i tak, i tak go nie będziemy realizować.
W końcu chodzi o życie ludzkie.
No, tylko że szkoda. I może jeszcze ostatnia taka tutaj w tej części dygresja. My nie mamy tyle czasu. My nie jesteśmy bogatym krajem, który sobie może pozwolić na zużywanie zapasów nie wiadomo jakich. Niezależnie od tego, gdybyśmy nawet mieli te zapasy, to po co je marnować? Ale ja uważam, że czekają nas dużo gorsze rzeczy związane z gospodarką. Funkcja czasu jest tu bardzo istotna. I dlatego z taką niecierpliwością i coraz bardziej zdecydowanie staram się wzbudzić tą dyskusję, żebyśmy w końcu poszli do przodu, bo jeśli nawet mój plan okaże się nie do końca skuteczny, to sprawdźmy to na Boga, a nie czekajmy i ola Boga, no co to będzie z nami, nie? I tam będziemy chodzić na wakacje, nie będziemy jeździć, maseczki będziemy przez rok nosić. No, spróbujmy inaczej, chociaż spróbujmy, bo każdy dzień
Ludzie będą chorować i umierać.
podobno przynosi nam miliard straty. Ja na ten mój plan bym potrzebował kilkaset milionów, na cały plan. No, nie wiem, strzelam w tej chwili, bo to życie by modyfikowało, ale gdybyśmy nawet na ten plan miliard wydali, to to jest jednodniowa strata. Więc warto ją wydać, nawet nie będąc pewnym w 100%, że to przyniesie efekt.
Dokładnie.
Też uważam, że jakakolwiek inna metoda walki z koronawirusem będzie niesamowicie znacznie tańsza od tego, co się dzieje obecnie, chociażby próba izolowania osób starszych, tak żeby w ogóle nie zachorowały, i dostarczanie im jedzenia i wszelkich zakupów przez państwo też wyszłaby znacznie taniej niż to, co się dzieje teraz.
No.
Mam wrażenie, że wybraliśmy najdroższą metodę walki z wirusem. W każdym razie ciężko jest mi inną, droższą sobie wyobrazić.
A na pewno by się, przepraszam, znaleźli wolontariusze, którzy by weszli w tę akcję. Niektórzy ludzie aż się prosili, bo chcieliby pomóc komuś, prawda? Mają ten altruizm w ludziach jednak też w jakimś procencie tkwi i wykorzystajmy to, to oni by tych starszych zaopatrzyli, to powstałyby nowe, dobre więzi międzyludzkie. Ta epidemia mogłaby mieć niespodziewanie dobre efekty, nawet tam żeśmy się tego nie spodziewali, tylko to dobro, które w nas tkwi i te umiejętności, które tkwią w Polakach, wykorzystajmy pozytywnie.
Skoro pana plan się nie przebił w obozie rządzącym, to jakie były do niego największe zastrzeżenia? Co się nie podobało osobom, które podejmowały decyzje?
Nie było żadnych zastrzeżeń. Milczenie.
Czyli czy jest możliwe, że plan został odrzucony z jakichś przyczyn politycznych?
On nie został ani odrzucony, ani przyjęty, on nie był rozpatrywany. I zaczęło się między innymi...
Ale to, przepraszam, bo nie rozumiem. To znaczy, że nie był rozpatrywany. To znaczy, że nawet nikomu nie chciało się włożyć odrobinę wysiłku w analizę, czy ten plan ma sens. Został z góry odrzucony tak po prostu, bez dyskusji.
Nie, już wiem, że no, kilka ośrodków decyzyjnych wyraziło zainteresowanie, ale robiono to raczej w sposób nieskoordynowany i nieoficjalny. Wiem, że będę miał rozmowę z panem prezydentem Andrzejem Dudą też w tej sprawie. Różne ośrodki wyraziły zainteresowanie, ale to nie wiem, jakiś paraliż decyzyjny tutaj nastąpił. I bardzo było też dla mnie zaskakujące i dziwne cały taniec wokół zakupu testów. To też budziło zastanowienie. Ponad miesiąc temu przedsiębiorca z Polski zaproponował sprowadzenie miliona testów, tych najlepszych genetycznych, trójgenowych. Zaproponował za bardzo niską cenę, kilkanaście dolarów za sztukę, razem z urządzeniami. I gdyby to za jego ofertą pójść, jeśli była wiarygodna, to moglibyśmy już w tej chwili mieć wydolność około 50 tysięcy dziennie na dobrym, sprawnym sprzęcie. I jego oferty nikt nie rozpatrzył. Nikt nie rozpatrzył. Ja czułem wielki opór, niezadowolenie z tego, bo w pewnym momencie ja go poznałem przez internet, więc nie znam faceta. Przepraszam, tak trywialnie o nim mówię, ale wyraźną niechęć i agresję wzbudziło to, że śmieliśmy, a on w szczególności, przedstawić jakąś ofertę zakupu testów. To jest zagadkowe. No, Potem no nic więcej na ten temat nie mogę powiedzieć, ale mnie to zaskoczyło i byłem persona non grata, bo marudzi, że można kupić milion testów.
Rozumiem.
No potem my sprawdzamy jakieś 800 tysięcy testów i proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Sprawdzamy, czy one są wiarygodne. Na Boga, no chwilkę. Już kupiliśmy w Korei jakieś testy, ale teraz Państwowy Zakład Higieny i szpital na Szaserów, tak, sprawdza, czy one są wiarygodne. No to o co tu chodzi? No, pierw kupujemy i potem dopiero sprawdzamy, czy ten kot w tym worku siedzi, czy nie. No to podobno kupiliśmy tylko część, a reszta będzie, jeśli się okaże, wiarygodne. No ale o co tutaj chodzi? No, niestety na takich kryzysach różne powstają, jak to przywołuje Wokulski w Lalce, też się gdzieś tam kiedyś na czym wzbogacił, nie? To jest normalne, no ale tu dziwne są to dla mnie działania. No i tyle.
A jeszcze jedno pytanie. Co pan sądzi o obowiązkowych szczepieniach na koronawirusa? Ponieważ chyba zdaje się Andrzej Duda powiedział, że jest to dobry pomysł, żeby przymusowo wszystkich zaszczepić na koronawirusa. Ja przyznaję, że trochę mi to się nie podoba, raz z punktu widzenia wolnościowego, ponieważ nie chciałbym, żeby ktoś mnie szczepił pod przymusem. Uważam, że jeżeli ktoś chce się zaszczepić, to powinien to zrobić, a zdecydowana większość ludzi tak się będzie chciała zaszczepić, więc ten problem jest trochę sztuczny, to znaczy wyszczepialność tak byłaby bardzo wysoka, gdybyśmy ludzi przymusowo nie szczepili. Poza tym wydaje mi się, że szczepienie całej populacji niesprawdzonej i do końca i nowej szczepionki tworzy pewne ryzyko systemowe. I czy z Pana punktu widzenia wprowadzenie przymusowych szczepień na koronawirusa, jeżeli one się w ogóle pojawią, jest słuszne?
Ja uważam, że akcja informacyjna o koronawirusie jest tak upowszechniona, społeczeństwo tak się zapoznało z tym schorzeniem, że tu należy w ramach ubezpieczenia zdrowotnego zaproponować ubezpieczenie, szczepienie dobrowolne. Polacy są już tak uświadomieni w tej sprawie, że niech podejmują dobrowolne decyzje i myślę, że zdecydowana większość Polaków się tutaj zaszczepi w dobrowolnym systemie. Tu byłbym zaraz za, bo uświadomienie jest tutaj przepotężne. Niestety w innych schorzeniach, kiedy uświadomienie jest mniejsze, albo też i skutki zdrowotne, bo na przykład gruźlica ma wysoką śmiertelność, to nie tak jak w tym koronawirusie, więc tam te walka z gruźlicą była no, I przy pewnym problemie upowszechnienia wiedzy swego czasu, bo to są lata tam powojenne, międzywojenne, powojenne, więc w przypadku takich poważniejszych schorzeń, które mają większe skutki zdrowotne, no to i czas, w którym to było wprowadzane, usprawiedliwiał obowiązkowość. No, natomiast w sprawie koronawirusa społeczeństwo zostało uświadomione doskonale. I myślę, że tu dobrowolność, umożliwienie tego, myślę, że masowo pójdą do szczepienia wszyscy bez obowiązku.
I może jeszcze ostatnie pytanie, tak już na takie bardziej różniejsze. Jak się pan dogaduje ze swoim synem Dobromirem Sośnierzem, bo obaj panowie jesteście posłami, on takiej opozycji, takiej bardzo radykalnej, tak mi się wydaje, względem PiSu. Dobromir jest libertarianinem, z kolei pan jest członkiem Zjednoczonej Prawicy. Czy w wielu sprawach mają panowie zupełnie różne zdania?
No, poglądy syna też nie wzięły się z powietrza. Wychowała się w odpowiedniej atmosferze. Nasza różnica zasadnicza polega na tym, że ja jestem jeszcze pragmatykiem i uważam, że czasami coś trzeba spróbować zrobić i niekoniecznie w czystej postaci. Syn uważa, tak jak główną tę różnicę widział, że trzeba w czystej postaci dane rozwiązanie wprowadzać. No i to ta różnica pragmatyzmu. Kto z nas ma rację? Nie wiem. I mimo wszystko udało mi się przemycić w swojej działalności jako lekarz, jako organizator ochrony zdrowia, szereg rozwiązań, <coughs> które by niektórzy nazwali liberalne, wolnorynkowe, ale ja ich nigdy tak nie nazwałem. Jeśli powiemy, słuchaj, czy to jest dobre? O, dobre, no to zróbmy to. Ale jak powiem, zróbmy liberalne rozwiązanie. O nie, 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 broń Boże, to ta ideologia. Zróbmy coś, co jest dobre i pożyteczne. A wtedy, a jak to się klasyfikuje na rynku politycznym, to zostawmy późniejszemu osądowi. I dużo łatwiej jest wprowadzać rzeczy racjonalne, a najczęściej prawica ma pomysły racjonalne, niż nazywać, definiować i doktrynalnie je wdrażać. I tutaj się może z Dobromirem różnimy, chociaż też nie tak bardzo.
Jeszcze raz naprawdę bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Była to zupełnie inna rozmowa niż miałem do tej pory okazję przeprowadzać z członkami <laughs> koalicji rządowej. Normalnie poziom emocji jest znacznie wyższy, a to naprawdę było bardzo sympatycznie, bardzo szczerze, tak myślę, więc naprawdę bardzo dziękuję w imieniu wszystkich swoich widzów za rozmowę.
No widzi pan. Dziękuję.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.